Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj kontynuujemy tryb szturmu wygrania... Kontynuujemy wyzwanie wygrania trybu szturm wszystkimi postaciami w grze. I dzisiaj zagramy prawdopodobnie Ishtar. No może Tora będzie chciał mi oddać? Albo i nie będzie chciał mi oddać. No siwego znam. Siemka. Chłopaki. A to czterech Polaków. Nie, wszystkie. Pięć Polaków jest. Jolki Polki, Ciasny Wiesiek, Siwy i Laserowy Dzik. Pozdrawiam was. Zaraz im napiszę, żeby dali subika. Tego Ciasny Wie kojarzę, Siwego znam, a nie grałem w to dawno, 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 więc...
It's been so long since I felt the sweet bliss of battle.
No nie wiem, czy dobry skill ulepszyłem.
My blood is pumping just thinking about it.
Ale zróbmy tak chyba. Pod autoataki ją złożę. Oni mają Fis, Fis i trzech magów. Nie mają typowego tanka, ale pewnie Neza się będzie składał pod tanka. To oczyszczenie jeszcze sobie wezmę i to. O rany, nie umiem pisać. Albo dobra, nie piszę im.
Skadi też mocno. Dobry team mają, tylko tak bez typowego tanka. Nikt tu nich nie składa. A nie, składa. Tiamat u nich składa tanka, nieźle. Ładnie obici. Dobra robota, chłopaki, jak to oglądacie <laughs> za te kilka dni. A i prawie ten kukulkan dostał. Nie trafiłem. Uwaga. No serio? Mówię uwaga i sam w to wlazłem.
One strike.
Będą się rzucali na nas. Cofka, cofka, cofka. Bierzcie kulkę.
<laughs> These foes know how to fight.
Ładnie. Tylko asysty nie dostałem nawet. No za daleko był. Aha, to jest od tej. Nie wiedziałem, że to jest od Skadi to kółko tak wygląda. No i niedobrze. <laughs> Sequina może od razu? Czy to? Speed atak mi trochę więcej to da chyba.
A new weapon for me. Nice try.
No przyda się speed atak. Aha, no kurde, znowu. Te kółka to... Nie wiem, jak wyglądają. Jeszcze złapałem tanka.
And then to the end of
Oj, niewiele brakło. Thor u nas ładnie gra.
Ja mogę tylko próbować. O, zmarnował. O, odbiłeś mnie, gościu, no nie!
Not again.
Od kogoś się odbiłem i zwróciłem w ich stronę. To nie będzie mnie stać, od razu to złożę. Chyba.
An ally will be remembered.
0-2, ale wstyd.
Your middle tower is under attack.
Z Polakami grać jeszcze tak słabo.
An enemy has been slain. Double kill.
Nice. Nie trafiłem.
Blades of light.
Ajajaj, uniknął ładnie. Spali się? Nie, nie spłonie. Ładnie.
You're no match for
A, zultował. Będzie po mnie. O.
Release me. Ereshkigal.
Makes it to the double kill.
Psyqueen czy Egzekutor najpierw? Psyqueen. A co jeszcze jest takiego pod autoataki dobrego? Siła. No to dominacja jest dobra pod autoataki. No, Hydra też jest dobra pod autoataki, ale to nie złoży tyle itemów aż.
Nice try.
Psyqueen. To też jest dobre pod autoatak. Uuu, to jakie jest potężne. Poszukiwacz burz.
Attack left lane.
Ciekawe, czy Ishtar by było sens zbudować pod skille. No ta dwójka to mocna w sumie jest.
I will attack.
Okay.
I will attack.
Okay. I'll attack.
Allied soul is no more. Tango down.
Dobra, udało się.
Peace the
O, rany.
Middle tower is under attack.
No. Ładnie Neza się wbił. 4-2 ma już.
They're all fired up.
A ja 2-4.
I like to do my own decorating.
Co on złożył? Tor. 4-1. A, to młot.
Your middle tower is under attack.
I hydrę składa.
An enemy has been slain.
Dobrze gra. Laserowy dzik. Pozdrawiam cię. Dobry gracz jesteś. Prawdopodobnie jeżeli wygramy, to głównie dzięki tobie.
Tower is under attack.
Oj. Uratował mi Geb skórę. Dzięki Geb, też dobra robota. Ciasny wiesiek. Ciasny wie.
Rampage! Allied spark has been extinguished. Start that killing spree.
Ready for anything.
My power.
Nie sięgam. Ale dałem teraz ciała. Haha.
Double kill. Sorry.
O rany.
Enemy has been destroyed.
Ładnie mnie złapali. To złożę. Jeszcze dwa itemy mogę złożyć. To może hydrę i pod autoataki jeszcze coś. Dualizm.
Do you want to be shut down? Because that's how you get shut down.
Może któryś łuk? Zyskasz na stałe kumulujące się wzmocnienie szybkości ataku. Każda kumulacja zapewnia 25% szybkości ataku max. To jest potężny item. A mogę to...
Nice try.
3-0 Juhwan. No nie, już klikałem. Ach, ten Neza.
Just get your middle tower is under attack. Conjures up a double kill.
Ładnie wjechał. Ile ma Neza? 6-3.
Hydra.
Enemy was obliterated.
Siwy.
Your middle tower is under attack.
One strike.
No z siwym moje staty są na 0. 4, 0, 6, 2, 6. To razem mamy 6, 6.
Enemy was annihilated.
No rany, ile ten pierścień zadaje.
Pretty good. Just what I'd expect. Awesome kill.
Trochę się zemściłem na tej Nezie. Na tym Nezie właściwie.
Save your allies. You're our only hope.
Czekaj! Lifesteal by mi się przydał. No nie, już miałem trójkę, żeby odskoczyć.
You rise again.
Lifesteal, kradzież życia. Na stałe zyskujesz. To jest jakiś typowy pod autoatak? A, to mi daje ten, tarczę jeszcze dodatkowo.
Yippee-ki-yay!
Asi byłoby chyba spoko. Zabicie wroga tworzy...
On my way.
Aha, że tarczę jeszcze bym miał. Nie, no chyba Asi wolę. Szybkość ruchu.
An enemy has been slain.
A tu penetracja, no, Asi złożę.
Shut down. No problem. You rock. An ally's soul is no more.
Ale nadal na zero wychodzimy, więc spoko.
Makes it to the double kill.
<laughs> Z siwym.
Rolling thunder. Just what I needed. Need some blood.
Nice. Dzięki za pomoc.
Start that killing spree.
Nyx to jest Jolki Polki. No nie!
An ally will be remembered.
Dobrze, że nie trafiła mnie tym ultem Skadi.
Ready for anything.
A, bo to mam dłuższą strzałę, zapomniałem o tym. I dwójkę klikałem cały czas.
Attack! Attack! An allied spark has been extinguished.
Nie sięgnął Thor?
Nice try.
Oj, znowu Kukulkan ładnie sięgnął.
Again.
Enemy has been destroyed.
6-1. Nadal na 0 <laughs> wychodzimy.
Break the aisle.
Nie wiem, czy nie jest za głośno, muszę sprawdzić. No mówię coś. Nie, chyba spoko jest. Dźwięk.
What strike?
An ally has been slain. Sorry.
Spodziewałem się, że będzie lżej. Że będzie łatwiej. A wcale nie jest tak łatwo. Nezą też bym chętnie pograł. Tutaj robi taką robotę chłop.
Nice try.
Dzięki.
Not a problem.
Culmination of my power.
O, ominąłem.
Tower is under attack.
Ultanyx.
Can dance no longer.
An enemy has been slain.
<laughs> Kurde. 1000 aż muszę uzbierać.
Ally will be remembered.
I Huang, największe obrażenia, Thor, najwięcej zabójstw.
Tower is under attack.
No już zepsułem nam staty. Naszej dwójce. Ładnie Geb złapał, ale nikt nie wykorzystał.
Your middle tower is under attack.
Zbieram dalej na Asi.
Your middle tower has been destroyed.
Asi. No jaką ja mam pasywkę w ogóle?
Killing spree! <laughs>
Ależ malutko mu zadałem. Dzięki, Thor. Pomógł mi w tym killu. Ach, mam cię w końcu. Szkoda, że oni też mają mnie. O. Słabe to wbicie wyszło nam. Słabo nam wyszło.
Good luck. Your middle tower is under attack.
O, hydrę złożę. Po skillu będzie dodatkowe obrażenia będą jeszcze. Ile tych dodatkowych obrażeń będzie z hydry? 25% dodatkowe następnego auto ataku po skillu. My nie zniszczyliśmy im wieży. A ile ja mam speed attack? Szybkość ataku 1,24? A nie, to nie jestem ja. 2,17.
Your middle tower is under attack. Your middle tower
Razu załatwiłem go. Ładnie.
obliterated.
Żebym teraz przeżył tylko. Trzeba uważać na pierścień. Ale burza, nie wiem, czy słyszeliście to. Za oknem trzasnęło. O 20 level będę mógł starter ulepszyć. I z tym starterem to już dużo powinienem bić. Będzie na mnie polował. Neza. Wychylałbym się teraz, jak mam to, ale nie ma co bić. Oj, oj, oj. Dzięki, Geb, za ratunek, bo już by było po mnie.
I love a challenge.
Tylko jak my tu mamy podejść? Jak oni tak nas tłuką teraz.
Kukulkan próbował mnie.
And them to the under.
Nie, no nie, nie.
It is
Jak on to zrobił? Kiedy zabijesz wroga? Nie. Zdobywasz... Okej, to biorę.
Your allies,
I hydrę też będziemy zaraz stać chyba, zanim się zrespię, tylko oni muszą to wybronić teraz.
Your middle phoenix is under attack. Your middle phoenix is under attack.
6, 3, 5, 8, 6, 11, 7, 6, 3, 8.
An ally has been slain!
No jestem najsłabszym ogniwem, chłopaki, przepraszam was za to. Ale myślę, że to damy radę. Poradzimy sobie. Ładny ulci.
Your middle phoenix has been destroyed.
Bije się czy cofnie? Oj, Huang ginie. Dawaj Nezę. Aj, brakło pół sekundy.
Ally will be remembered.
A nie będę miał full buildu jednak, stówy mi brakuje.
Your titan is under attack. Deserve a double kill. Pretty good. Just what I'd expect. You have slain an enemy.
No nie, no nie miałem już jak się wyjść, za dużo tutaj było.
They're all fired up. Desolation!
Sorry. Attack the middle.
Dawaj miniony, miniony, miniony. Kurde, nie damy rady. To może nie będę im przypominał, żeby subskrybowali po takiej porażce. Szczegóły, obrażenia graczy miałem chociaż w miarę znośne. 21 tysięcy. Thor 22 i ten też 22. No ten daleko nie odstawałem. Mniej niż 200 różnicy było od topki. Ale szkoda mi tego meczu. Dużo ginąłem bardzo. Dobra, dziękuję, że byliście. Zapraszam do następnego odcinka, który wyjechał już na środku. I zostawcie lajka. Cześć, pa!